Coś tam działo się dzisiaj w Paryżu, podczas gdy wygraliście przeciwko Wiśle Kraków, a działo się losowanie grup finałów Euro dwa tysiące szesnaście. No i z pewnością, jak się pan dowiedział, że znów jest, będzie mecz Polska-Niemcy, to jakiś uśmiech na twarzy się pojawił. Oprócz tego Ukraina i Irlandia Północna. Jak losowanie, jak wyniki losowania ocenia Sebastian Mila?
E, właśnie rozmawiałem przed chwilką z dziennikarzami właśnie też na, na, na ten temat. I teraz jak powiedziałeś na temat Niemców i że uśmiech na twarzy, to teraz mi się uśmiech też pojawił z, jednej, z jednego powodu. Zapomniałem im tego, to, to właśnie im powiedzieć, że e, kiedyś już tam mówił, że jak na Niemców trafisz, to strzelisz znowu bramkę. <laughs> A tam jeden kibic napisał, nie, nie, Sebastian, nic dwa razy w życiu się nie zdarza, <laughs> więc mam nadzieję, że on się mylił akurat. Ale wtedy mnie to strasznie rozbawiło i, i teraz jak powiedziałeś o tym, co, o tym przypomniałem i też mnie to rozbawiło. Mam nadzieję, że się zdarza jednak, że jednak e, pewne stereotypy trzeba łamać i mam nadzieję, że, że mi się to uda. Ja naprawdę jestem marzycielem i naprawdę mi jest bardzo ciężko zniechęcić i, i czasami może to być odebrane jako arogancja, ale ja jestem dosyć ambitnym i, i człowiekiem, który naprawdę walczy o, o pełną pulę.
A Ukraina, Irlandia Północna?
Ciężko mi jest powiedzieć, no. Na mistrzostwach to jest zupełnie inna, inna para kaloszy. Pamiętam mecz e, z Ekwadorem, kiedy graliśmy w Barcelonie sparingowy. Co prawda na deszczu, ale byliśmy zdecydowanie lepszą drużyną, wygraliśmy trzy zero. A później ich trafiliśmy w grupie na Mistrzostwach Świata w Niemczech, kiedy też byłem. Wtedy nie mogliśmy w tym meczu z- zrobić zbyt wiele. Więc jednak turniej to jest przygotowanie nie tylko fizyczne, mentalne, a też każdego, każdy piłkarz musi trafić po prostu z formą.
Niemcy, Irlandia Północna, Ukraina. Dwa słowa komentarza Sławomira Peszki do rywali Polski.
No cóż, zacznę od Niemiec. Bardzo ciężki przeciwnik i na turniejach ciężko z nimi będzie naprawdę wygrać. Oczywiście nie jesteśmy skazani z góry na porażkę, bo już pokazaliśmy, że można z nimi wygrać, aczkolwiek mega ciężko, bo to jest turniejowa drużyna. A Ukraina od dłuższego czasu gdzieś tam nam nie leżała i kwestia teraz jest rewanżu na nich. W poprzednich eliminacjach każdy wie, jak to się kończyło. Irlandia Północna, styl wyspiarski. Dwie drużyny z wysp wykluczyliśmy z naszej grupy, więc tu bym był spokojny.
Mówi się, że to dobre losowanie dla Polski, bo można było trafić gorzej.
I chyba tak, ale chyba też dużo chciało ominąć Niemców mimo wszystko. Ja na przykład bym wolał Francuzów w tej grupie.